Jakbyś spotkał kogoś na ulicy i ktoś powiedział, panie Marcinie,
No właśnie do tego dążyłem.
Co to jest incydent?
to N I S dwa, co to jest N I S dwa i co to jest ten incydent?
No, no właśnie do tego dążyłem, słuchaj. Bo tak jak Dawid powiedział wcześniej, w wypadku RODO G D P R-a to było o tym, że hej drogi konsumencie, teraz zrobimy tak, żeby biznes nie mógł w niewłaściwy sposób używać twoich danych osobowych. I to było o relacji biznes-konsument bardzo mocno. A tutaj mamy o relacji bezpieczeństwa biznesu jako takiego. No i znowu, i tu się pojawia pytanie, ale co to jest incydent? Czy incydentem to jest, jak ktoś mi drukarkę zhakuje?
Mhm.
W kontekście NISA dwójki mówimy o incydentach poważnych. Czytaj incydent, który może wpłynąć na działanie mojej firmy. Czy tam spowodować straty finansowe i tak dalej. No ale jeżeli dotychczas na przykład ludzie od cyberbezpieczeństwa albo nie byli w ogóle w firmie obecni, bo wystarczało samo utrzymaniowe I T, albo byli potrzebni, ale okej, pan zainstaluje tutaj antywirusa i postawi firewalla i mamy cyberbezpiecznie. O, jeszcze jakiś antyphishing pan zrobi i coś na maila. I nagle się okazuje, ale mamy raportować incydenty. No fajnie, ale co to jest incydent? To teraz zobaczmy, co w firmie musi zostać zaatakowane, żeby faktycznie nazwać to incydentem poważnym. Czy jakąś linię produkcyjną, czy nie wiem, w firmie spedycyjnej ważniejsze będzie zaatakowanie, nie wiem, systemu serwisowania samochodów, czy na przykład systemu y, logistycznego do wysłania kierowców w trasę na przykład.